A kupisz mi piwo, jak wygrasz?
Też ty będziesz?
Poszli, ruszyli, szanowni państwo.
Jazda!
To jest.
Koniec lipca i początek sierpnia to zawsze czas, kiedy na gdańskiej Starówce odbywa się jarmark Świętego Dominika. Nieodłącznym elementem tego wydarzenia jest bieg Świętego Dominika, w ramach którego odbywają się Mistrzostwa Polski Mężczyzn w biegu na dziesięć kilometrów. Przywiozłem z tych zawodów srebrny medal i dzisiaj zapraszam na vloga o tym, jak wyglądał ten start z mojej perspektywy, jakie są moje odczucia po biegu oraz co sądzę o wynikach uzyskanych na mecie. Zapraszam do oglądania. Enjoy! Co biorę ze sobą na start? Przede wszystkim wkładam do plecaka buty startowe. Dzisiaj wybieram Adidasy Adizero Takumi Sen osiem, dlatego że tam jest dużo takich płytek śliskich na, na trasie, więc myślę, że będą mi się dobrze stopy trzymały. Wkładam oczywiście kurtkę i spodnie dresowe, gdyby się miała zepsuć pogoda. Dwie koszulki startowe, nie wiem po co, ale zawsze biorę dwie. Koszulka po biegu, żeby jakoś normalnie w miarę wyglądać i normalnie pachnieć. Okulary, zakładam je na siebie, żeby po prostu dobrze wyglądać, czuć się pewnie. Słuchaweczki, puszczam sobie muzyczkę na rozgrzewce. Ostatnio e, króluje u mnie nutka z Rocky cztery War. Na, na YouTubie ją znalazłem. No i co? Oczywiście woda. A, zapomniałem dodać. Nigdy nie można zapominać o papierze toaletowym. Na miejsce startu przyjechałem półtorej godziny przed moim biegiem. Były w tym czasie rozgrywane biegi poprzedzające główne wydarzenie wieczoru, czyli bieg elity mężczyzn na dziesięć kilometrów.
Co, Olek, dzisiaj też imprezka? Czy wymiękasz? Ja jestem na ciebie przygotowany, wiem, jakie ty masz potrzeby, kurwa.
Czy mogę zdjęcie z najlepszym biegaczem z Gdańska?
Ale musisz zrobić tak.
Mamy to! Co prawda w najlepszej formie startowej był Mateusz Kaczor, ale jeżeli chodzi o formę do bajerki, to zdecydowanie królował tutaj Szymon Gumkowski. Obu pozdrawiam, ale muszę przyznać, że mój mózg tego nie pojmuje. Na jakich zawodach byś nie startował, to wiesz, że za chwilę czeka cię porządny sprawdzian własnych możliwości, gdzie się naprawdę musisz wyjechać w maksa, zostawić wszystko. No to jest naturalne, że się musisz trochę zestresować, żeby wyzwolić tą adrenalinę, żeby, żeby lepiej pobiec. I szczerze nie jestem w stanie ogarnąć, jak można żartować non-stop przed, przed rozgrzewką. Bo tak naprawdę no, kamerę miałem włączoną przez, przez minutę może e, w tym czasie. E, a tutaj cały czas, cały czas, cały czas jakieś żarty, jakieś głupoty Szymon, Szymon nawijał.
Też tutaj będziesz?
Mega ci kibicuję. A kupisz mi piwo, jak wygrasz?
Też tutaj będziesz?
Kupisz mi piwo, jak wygrasz?
Ej, my tam plecaki zostawiliśmy.
Dobra, dobra, dobra.
A ja też tam jest.
Mistrzostwa Polski dziesięć kilometrów Polskiego Związku Lekkiej Atletyki o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Takie waruny.
W czasie wybiegania na rozgrzewce pojawił się u mnie ból. Był to albo mięsień krawiecki, albo naprężacz powięzi szerokiej. Tak naprawdę nie byłem z tym u fizjoterapeuty, tylko googlowałem, co to może być. W każdym razie próbowałem zrobić z tym cokolwiek, próbowałem to delikatnie rozciągać, ale też nie chciałem za bardzo tego miejsca ciągnąć na siłę. Wiedziałem, że w warunkach startowych, kiedy jeszcze ta adrenalina pójdzie do góry, przestanę czuć ból i to się potwierdziło. I no tak często bywa na tych startach, że e, organizm wie, co go czeka, wie, że czeka go w pierdol, dlatego no, szuka jakichś wymówek, należy e, wtedy się od tego wyłączyć, zapomnieć o tym i możemy być pewni, że w warunkach startowych e, będzie ok. Oczywiście nie mówię tutaj o sytuacji, kiedy nagle, nie wiem, strzeli coś w stopie i nie możesz postawić kroku. Mówię o takich drobnych bólach.
Nie róbcie kurwa festynu z Mistrzostw Polski, tak? Zachowujmy powagę. Zachowajmy.
I co, jakiś zagraniczny trener coś słyszałem?
No poszedłem do Irlandczyka.
I co, i co teraz?
Jak się nazywasz, jakie zajmiesz miejsce, jak trzydziestego biegu Świętego Dominika jest organizator sportowy, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Serdecznie dziękujemy.
Dzień dobry. Jak się ma?
Otrzymałem informację, szanowni państwo, że już za chwilę, już za momencik będzie...
Tegoroczna trasa różniła się od poprzednich, ponieważ ze względu na remont ulicy Ogarnej e, pokonywaliśmy siedem pętli po około tysiąc czterysta metrów.
Poszli, ruszyli, szanowni państwo. Numer pierwszy prowadzi, czyli Mateusz Kaczor, na razie na czele.
Po pierwszej pętli byliśmy w trzyosobowej grupie, po drugiej pętli w dwuosobowej.
K S Pro Atletek Grudziądz. Potem numer trzydzieści jeden Aleksander Wiącek.
Międzyczasy na zegarku pokazywały żwawe tempo, mimo wszystko czułem się cały czas dobrze, czułem, że jest szybko, ale miałem pełną kontrolę nad tym, starałem się cały czas rozluźnić krok.
Numer pięć, czyli Andrzej Rogiewicz. K S
Na trzeciej pętli Mateusz mi trochę uciekł, zaczęło się takie siłowe bieganie po tych płytkach. Tylko się modliłem, byle żeby doczekać do asfaltowego fragmentu, żeby tam trochę się rozluźnić, złapać takiego swojego kroku. No niestety, no jestem biegaczem, który bardziej potrzebuje twardego podłoża, e, którego może się przytrzymać i z niego się odbić. No tam nie było gdzie, e, ale mimo wszystko jakoś tam w miarę ten swój krok trzymałem, chociaż no nie wyglądało to za pięknie, jak widać.
Czołówce, ale czy wytrzyma? cztery i sześć, cztery sześć. Dmytro DIDOVODYUK.
Dawaj! Dawaj, Olo, do końca lecisz tym rytmem!
I Ukraina i Białoruś.
Dawaj!
dwanaście.
Na czwartej, piątej pętli tylko słyszałem od znajomych, którzy stali na trasie, że już rywale, którzy biegną za moimi plecami, zaczynają się zbliżać. Wiedziałem, że nie ma sensu uciekać na siłę w pojedynkę i zostawiać wszystko na dwa trzy koła do mety, tylko cały czas biec tym swoim tempem, e, dać się dogonić po to, żeby się przykleić do nich, do ich pleców i próbować jeszcze tam powalczyć na końcówie.
Numer cztery, to przedstawiciel Ukrainy Dmytro Didowodiuk.
Dawaj, dawaj, finish! Dawaj, dawaj, pięknie!
trzydzieści jeden, trzydzieści jeden. Aleksander Wiącek, Otwock, brawo Olek. dwanaście. Z dwunastką.
W biegu byłem totalnie zajechany i pomimo srebra Mistrzostw Polski było mi trochę przykro, że Taka forma, tyle dobrych treningów, tyle, tyle poświęceń, przygotowań, a ja biegnę ponad pół minuty, prawie czterdzieści sekund od swojego rekordu życiowego.
Gumkowski Szymon, Kartuska Kartuzy. Szymon Guzowski jest numerem osiemnastym.
No nic, trzydzieści nie pękło, to my lecimy, nie ma piwa.
Porażka.
I ten doszedł do mnie, ale wiesz, się nie spodziewałam, bo kategoria kobiet ostatnia siedemdziesiąt, nie siedemdziesiąt sześć.
dwadzieścia siedem. Ryszard Sokołowski, L K B imienia braci Lębork.
I wiesz,
I kolejny.
od siebie reprezentujesz Polskę, to wiesz, nie?
Powiem.
Popłowski! Dawaj Piotrek, brawo! Mamy dekorację. To oznacza, że część z Państwa może już wejść tutaj.
Ale pierwsze trzy kilometry.
Potem gdzieś tak z godzinkę po biegu na spokojnie sobie usiadłem i pomyślałem, kurczę, Wiktor Antosz trzeci na mecie, biegnie prawie minutę wolniej od swojego rekordu życiowego. Ja będąc w super formie pobiegłem czterdzieści sekund od rekordu. E, Mateusz Kaczor leży z wyciągniętymi kopytami na mecie po wyniku dwadzieścia dziewięć czterdzieści osiem, a biegnąc półmaraton na swój rekord życiowy, który zrobił w marcu bądź kwietniu tego roku, musi pobiec dwie dychy po sobie w dwadzieścia dziewięć dwadzieścia. No, dla mnie ewidentnie nowa trasa jest trudniejsza od starej. Nie wiem, czy jest dłuższa, czy ma więcej niż dziesięć kilometrów, ale uważam, że wyniki no, są troszeczkę wypaczone i nie ma co porównywać e, tych wyników do wyników ze starej trasy.
Aleksander Wiącek.
Oczywiście część osób może się ze mną nie zgodzić, ale myślę, że głos mają tylko osoby, które biegały zarówno po starej i po nowej trasie.
Wielkie gratulacje i wielkie brawa.
Dalej nie wątpię w swoją formę.
Bardzo proszę, wręczamy koperty także dla zwycięzców.
Wiem, że jeszcze jestem w gazie. Kilka startów przede mną. Tak naprawdę nie wiem gdzie i nie wiem kiedy, bo chciałbym gdzieś zaliczyć jeszcze piątkę na stadionie, ponieważ tylko do tej pory biegałem ją na Mistrzostwach Polski. No niestety jest trochę trudno z, z dobrymi biegami, ale czegoś będę szukał. Jak nie piątkę, to ja jestem zarówno gotowy na bieganie i półtoraka, czy, czy półmaratonu. Na każdym dystansie się odnajdę. Wiem, że rozbieżność jest duża, ale no trzeba korzystać z takich okazji, jakie się ma. Dzięki za ten odcinek. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie kciuka w górę, suba bądź komentarz, żeby ten kanał dalej się rozwijał. Trenujcie mądrze, trenujcie z głową. Mam nadzieję, że pokazałem Wam trochę swoich emocji przed biegiem, w trakcie biegu. Pewnie moje myśli nie różnią się zbytnio od myśli większości biegaczy. Wszyscy przeżywamy stres, wszyscy się męczymy, ale naprawdę warto dla własnej satysfakcji, dla samorealizacji się zmęczyć, żeby zawiesić sobie ten pamiątkowy medal na półce i, i tak naprawdę no, cieszyć się, że zostawiłem z siebie maksa, niezależnie od tego, czy jest życiówka, czy jej nie ma, bo wiadomo, forma jest raz lepsza, raz gorsza, ale jeżeli chcecie, żeby była lepsza, zapraszam do, do kontaktu i zapraszam do wspólnych treningów. Pozdrawiam Was, hej!